Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia. 14 stycznia 2026 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie, kochani. Dziś wołamy: zamień swoje słabości na Jego siłę. Chcielibyśmy być świetni w pracy, w relacjach, w domu. Chcielibyśmy służyć Bogu i czcić Go słowami, zachowaniem i nieustanną modlitwą. Chcielibyśmy żyć w pełni i na pełnych obrotach, ale czasami nie możemy, z powodu braku czasu, energii czy z innych przyczyn. Być może właśnie dzisiaj czujesz zniechęcenie i frustrację. Jeśli tak, to Bóg ma dla ciebie dzisiaj otuchę. Gotowi zamienić słabość na Jego moc? Zostańcie z nami.
Jeśli należysz do Boga, to Bóg powiedział: Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię. Tak, ześlę Ci pomoc. Wesprę Cię prawicą mej sprawiedliwości. Księga Izajasza, rozdział 41, werset 10. Kiedy czujesz słabość, to jest najlepszy czas, by doświadczyć mocy Boga. Właśnie teraz możesz przyjąć Jego siłę. Wtedy, kiedy medycy mówią, że nic nie da się zrobić. Kiedy bank czy wierzyciel odmawiają pomocy. Tak, często właśnie wtedy, kiedy wszystko wydaje się umierać, Bóg wkracza i działa w Twoim imieniu. Zaufaj Mu. Oddaj Mu swoje słabości, smutki, wyczerpanie, wątpliwości, strach i przyjmij Jego siłę, radość, możliwości, pewność. On jest z Tobą w tym trudnym czasie. Pozwól Jemu być Twoją siłą i oparciem.
Wyzwanie na dziś. Nazwij jedną swoją słabość i oddaj ją Bogu słowami: Panie, zamień moją słabość na Twoją siłę. Jeśli to porusza Twoje serce, pomódlmy się razem.
Boże, bądź dzisiaj moją siłą, moją skałą i moim światłem. Rozjaśnij ten dzień. Bądź skrzydłami orła i ponieś mnie. Pomóż mi patrzeć na Ciebie, nie na okoliczności. I w Tobie znaleźć pokój. Amen.
Amen. Zamień słabość na Jego siłę. Bóg przemienia Twoje życie każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Niech Bóg Was błogosławi. Opracował Andrzej Til i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.